Witajcie kochani, to ja Londyneczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dokładniej witam Was w podsumowaniu naszego readathonu walentynkowego, czyli zakochanego readathonu. Tak, minął już miesiąc, a dokładniej minął on 14 marca. Tak, bo nasz readathon trwał od 14 lutego do 14 marca. Czytaliśmy książki w 5 kategoriach, no i przyszedł czas na podsumowanie. Zostańcie ze mną. Kategorii, jak już wspomniałam, było 5. Pierwsza kategoria to była książka z miłością w tytule. Ja planowałam przeczytać książkę Anatomia Miłości. Była to książka taka, wiecie, z pogranicza nauki, zatem książka popularno-naukowa. Ja przyznam się szczerze, nie udało mi się zapoznać z tą książką na tyle, na ile bym chciała, wiecie, przeczytałam może jakieś 2 rozdziały, więc jest to stanowczo za mało, żeby się wypowiadać o tej książce. To, co przeczytałam, podoba mi się, no ale nie mogę jeszcze, wiecie, recenzować tej książki. Ale mówię, to, co już przeczytałam, podoba mi się, ale przeczytałam inną książkę z miłością w tytule. I jest to książka, którą już dla Was recenzowałam. I jest to książka Żyj szybko, kochaj głęboko Samanthy Young. Link do recenzji tejże książki wstawię Wam tutaj w kartach, także będziecie mogli sobie obejrzeć więcej na temat właśnie tego tytułu. No ale jak widzicie, miłość jest w tytule, w końcu kochaj głęboko. Także wywiązałam się z zadania, chociaż było to moje zadanie recenzenckie, które jakby mnie goniło. Także wywiązałam się, udało się. Uff. <laughs> Kategoria druga to była książka, której okładka miała być w kolorach miłości. Ja tutaj miałam zaplanowaną książkę Colleen Hoover, Too Late. Miałam tę książkę w wersji fizycznej, ale powiem Wam szczerze, że już ją puściłam dalej w świat. Zaczęłam czytać tę książkę, doszłam do jakiejś tam bodajże 80. strony i powiedziałam sobie nie, nigdy więcej, ja nie dam radę. Ta książka była totalnie nie dla mnie. Matko bosko niebiesko, co to było? Ja Wam powiem szczerze, że ja generalnie tam przeciwko erotykom to ani nie mam nic przeciwko, ani mnie one nie zachwycają, wiecie, ani ziębią, ani grzeją, tak? Ale to było nie do zniesienia. Ta książka moim zdaniem była nie do zniesienia, jakby Tam nie było żadnej treści, tam były moim zdaniem tylko sceny erotyczne i te sceny erotyczne były moim zdaniem nie do zniesienia. Zatem puściłam ją w świat dalej dla wielbicielki erotyków. Niech dziewczyna ma i niech się cieszy. Ale przeczytałam co innego w kolorach jakby miłości bardzo. I jest to również książka, o której już Wam mówiłam całkiem sporo. A mówiłam o tej książce w odcinku w bardzo dużej mierze poświęconym tej książce, czyli Prostytutki, tajemnice płatnej miłości. Okładka głównie różowa, bardzo taka randkowa sukienka, zgodzicie się? Zatem link do tego filmu również będzie gdzieś tutaj u góry w kartach. Zapraszam serdecznie. Obejrzyjcie więcej na temat tej książki. Ja ją polecam, bo to jest ciekawa lektura, może nie idealna, ale ciekawa, także warto się z nią zapoznać. Kategoria trzecia to była książka ukochanego autora. No, tutaj nie ciężko zgadnąć, kto jest moim ukochanym autorem. Jest to oczywiście Magda Witkiewicz i ja czytałam książkę Zamek z piasku. Był to dla mnie taki powrót po latach do tej książki, bo ja jak gdyby czytałam tę książkę wtedy, kiedy miałam taką największą fazę. Kiedy miałam największą fazę na książki Magdy Witkiewicz. <laughs> I wiecie, wtedy, kiedy czytałam tak bardzo dużo i bardzo szybko książki Magdy, to jakby one zlały mi się w całość. I teraz, kiedy do nich wracam, to jakby mogę się w nich rozsmakować na nowo i jakby sobie je poukładać w głowie. I ten powrót do właśnie Zamku z piasku był dla mnie bardzo cenny, bo to jest książka dająca bardzo wiele do myślenia. Spotykamy tutaj małżeństwo, niby małżeństwo wydawałoby się idealne. Dla wszystkich z zewnątrz małżeństwo idealne, a co tam się dzieje w środku, w zaciszu <laughs> domowego ogniska, no to już takie idealne nie jest. Bo się okazuje, że mamy tutaj małżeństwo, które bardzo stara się o dziecko, a zupełnie im nie wychodzi. I nagle się okazuje, że to staranie o dziecko totalnie, szczególnie kobiecie, zakrywa jej już spojrzenie na świat. Mąż się czuje, wiecie, jako taki troszeczkę buchaj rozpłodowy, mówiąc w cudzysłowie. Mam wrażenie, że ta żona już go zupełnie nie zauważa jako człowieka, że wiecie, że on już dla niej służy tylko do reprodukcji i jakby cały ten ich związek się gdzieś totalnie rozmywa. No i ta ich relacja zaczyna upadać. Niestety w pewnym momencie dochodzi do rozstania. Jakby o tym też mówi to, co jest powiedziane na okładce, że gdzieś tutaj to się zaczyna rozmywać. Gdzieś pojawiają się osoby trzecie w tym związku.
I czy rzeczywiście ten związek ich się rozpadnie, czy może uda im się do siebie wrócić, czy może zostaną z tymi swoimi nowymi partnerami. Bardzo ciekawe studium relacji międzyludzkich i jak bardzo to pragnienie dziecka w ludziach jest ważne, jak wielkie i jak silne. I wiecie, no Magda, ona naprawdę potrafi rysować te emocje i potrafi wzruszać. I jakby to w tej książce jest bardzo mocno widoczne i ja tę książkę serdecznie polecam. Tym bardziej, że jak już wspominałam, no książka teraz ma swoje drugie wydanie, także moim zdaniem w o wiele <laughs> ciekawszej okładce, no ale jakby no lata lecą, tak, więc jakby no też zmieniają się trendy wydawnicze i jakby będzie też nowa okładka, także ja serdecznie polecam drugie wydanie, jeżeli jeszcze nie czytaliście tej książki, ja ją wam z całego serca polecam, jak i inne powieści Magdy. Wiecie, no nie bez przyczyny jest moją ulubioną autorką, także gorąco polecam. Kategoria czwarta to, przyznam się szczerze, kategoria, w której nieco nawaliłam, bo rzeczywiście jest to kategoria, w której nie przeczytałam książki, o której mogłabym wam powiedzieć. Bo rzeczywiście przeczytałam książkę w duchu queer, czyli w duchu LGBT, ale jest to książka, którą czytałam przedpremierowo, więc ja jakby nie mogę o niej jeszcze otwarcie powiedzieć. I to jest cały ból. <laughs> Ale chciałam przeczytać zbiór opowiadań Proud. I myślę, że nadrobię tę książkę jeszcze w tym miesiącu, że jeszcze nadrobię ją w marcu, bo naprawdę chcę tę książkę przeczytać, a wiem, że to jest taka szybka lektura i musi mi się w końcu udać, tak? Także trzy palce na sercu, tak? Trzy palce na sercu, jak w podstawówce. Nadrobię moje zaległości, bo to jest kategoria, w której no nawaliłam. Trochę wstyd, nie? Żeby nawalić we własnym readatonie, no ale no zdarza się, tak? Także to jest kategoria, w której ja muszę nadrobić moje zaległości. No i wreszcie kategoria piąta to jest romans slash erotyk. No i ja w tej kategorii czytałam książkę Agnieszki Lis pod tytułem Przebudzona. Tak. Ten, kto ogląda regularnie moje filmy, ten wie, że wspominałam o tej książce już w podsumowaniu lutego. I już wtedy dawałam wam znać, że no nie byłam zadowolona z tej książki. No i to, że nie byłam zadowolona z tej książki, to jest mało powiedziane, bo ja tą książką byłam tak wysoce rozczarowana, że o mój Boże.
Tak, aż sobie muszę głęboko westchnąć, bo ja się zastanawiałam, czy... Znaczy, może inaczej, czytałam tę książkę do końca, chociaż mnie męczyła ta książka strasznie, to czytałam ją do końca, bo byłam ciekawa, czy może na koniec główna bohaterka zostanie zdiagnozowana psychiatrycznie. O, powiem wam tak. Bo miałam nadzieję, że właśnie, że na koniec bohaterka zostanie zdiagnozowana, w związku z tym jakby jej bezsensowne zachowanie w jakiś sposób się wyjaśni. Bo z jednej strony mamy tutaj bardzo taką, wiecie, sophisticated studentkę uczelni, wyższej uczelni muzycznej, która jest świetnie rokującą pianistką. Z drugiej strony dziewczyna kocha się w jakimś takim typowym brytyjskim żulu, który chciałby być wielkim panem Wielkiej Brytanii. Przy okazji jest narzeczonym swojej siostry. Przy okazji puszcza się z tym bratem swojej siostry. Przy okazji puszcza się z narzeczonym swojej siostry. Przy okazji jeździ za granicę na sponsoring. Co ona tam dalej wyprawia? Ma jakiegoś tam swojego chłopaka, którego traktuje trochę jak śmiecia, chociaż ten chłopak kocha ją bardzo, ale to dla niej jest niewystarczające, bo ona chciałaby więcej. Przy okazji tam jest jakaś chora relacja z matką. Potem jest ojciec i ten ojciec to jest taki idealny domek, a mamusia to jest taka trochę patologia. W tej książce jest wszystko i nie wiadomo, na czym się zaczepić i przy okazji ta dziewczyna jeszcze ma jakąś taką manię natręctw, że ciągle myje ręce, że jakby chciała z siebie ciągle zmyć ten grzech i ten brud, ale ciągle jej się podoba to, co ona wyrabia i ja w ogóle nie wiem, o co w tej książce chodzi. Jak Boga kocham, ja nie wiem, o co w tej książce chodzi. To jest tak porąbane i tak słabe, że pani Agnieszko Lis, ja naprawdę szanuję panią, ale ta książka nie powinna moim zdaniem się ukazać, bo to jest żenujące. To jest żenujące i to jest tak słabe, że to generalnie psuje ludzką psychikę. I jeżeli jakieś nastolatki chciałyby się wzorować na tej pannie, to lepiej, żeby się nigdy nie wzorowały, bo mogą bardzo źle skończyć. Bo to jest tak zły przykład i tak zły wzór, Że brak mi słów. Że naprawdę brak mi słów. I naprawdę chciałam, żeby ta dziewczyna na koniec została zdiagnozowana jako chora psychicznie, bo ona dokładnie tak się zachowuje. Jakby miała, nie wiem, schizofrenię, rozdwojenie jaźni albo coś w tym stylu, bo to było przerażające, co ta dziewczyna wyrabiała. Także tą książkę uważam za bardzo szkodliwą. Na pewno nie jest to romans, na pewno nie jest to erotyk, bo owszem, sceny erotyczne, które tu były, moim zdaniem były obrzydliwe. Na pewno nie były one erotyczne. Wiecie, erotyczne w sensie takim ładnym, w sensie takim, nie wiem, nakręcającym. One były zwyczajnie obrzydliwe. Takie pornograficzne bardziej były. O, może tego słowa mi było potrzeba. I zwyczajnie były szkodliwe. Tak. Ta książka moim zdaniem jest szkodliwa, nie powinna się ukazać i gorąco jej nie polecam. Wręcz ją odradzam. Wręcz ją odradzam, chyba że byśmy dopisali tu inne zakończenie na zasadzie, że proszę Państwa, bohaterka jest chora psychicznie i potrzebuje pomocy. Wówczas jakby miałoby to takie zakończenie i klamrę, która byłaby tutaj bardzo potrzebna i jakby dużo by wyjaśniała, bo inaczej nie, stanowczo nie. Także wielbicielom tej książki proszę o wybaczenie. Ja jakby patrzę na to przez pryzmat może wychowawcy i pedagoga też, ale naprawdę uważam ją za bardzo szkodliwą i jestem wręcz oburzona nią. Jestem tą książką naprawdę oburzona i jeszcze mnie ta złość trzęsie, chociaż <laughs> tak naprawdę minęło już sporo czasu, odkąd tę książkę czytałam. I to by było na tyle w ramach mojego readathonu. Gdybym miała się skupić, to tak naprawdę mogłabym w ten readathon wrzucić o wiele więcej książek, które by pasowały do tych moich kategorii, bo jak gdyby, wiecie, może wydawałoby się, a bo nie przeczytałam książek, które sobie zaplanowałam, które miałam w TBR-ze, ale to tak zwykle ze mną jest, bo kiedy ja sobie coś wrzucę w TBR, to potem nigdy tego i tak nie czytam, bo jakby obowiązki inne <laughs> mnie, wiecie, przytłaczają i wpada sporo tytułów, które mam zwyczajnie do recenzji, czy to właśnie do gońca, czy to zwyczajnie od wydawnictw i później się wszystko rozpływa. Ale gdybym się skupiła i chciała wrzucić inne tytuły, które przeczytałam w tym czasie, to mogłabym o wiele więcej tytułów zakwalifikować w tę kategorię.
Jeszcze raz proszę o wybaczenie, że nie spełniłam swojej obietnicy co do książki w duchu LGBT, ale nadrobię. Ale kiedy przyjdzie czas, żeby Wam opowiedzieć o tej książce w duchu LGBT, którą przeczytałam, oczywiście to zrobię i gwarantuję Wam, że będzie Wam się ta książka podobała, bo jest ona wartościowa i cenna. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że bawiliście się ze mną w ramach tego readathonu, że czytaliśmy razem. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na kolejne readathony i będziemy się mogli razem bawić. Jeżeli film Wam się podobał, wiecie co robić. Kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!